Rozmawialiśmy o pracy, prawda? Chciałbym zaproponować siebie na miejsce swojego syna. Byłbym bardzo wdzięczny, mamy teraz trochę kłopotów. Jeśli by pan mógł... Przyszedł pan tutaj? Mówiłem, że będę do pana dzwonił. Tak, mówił pan, ale zapomniałem. Dzięki, że przyszedłeś, chłopcze. Bo widzi pan, mój szef jest bardzo zajęty. Jeszcze z nim nie rozmawiałem, ale cały proces zajmie trochę czasu. Zadzwonię i zaproszę pana na rozmowę. Proszę teraz iść do domu. Prashant. Co ty mówisz?